Siemandero, z tej strony Hobbystyczny Rolnik. Dzisiaj Was zapraszam na akcję opryski rzepaku Damiana. Dzisiaj skracanie i odżywka. Trochę tam dokarmimy i skrócimy. U mnie rzepak jeszcze niestety daleko mu do skracania, więc ja bardziej myślę o samych chwastach w tym sezonie. No chyba że sytuacja zrobi się taka, że wystartuje, będzie pogoda i zrobimy jeszcze dokarmianie i skracanie, ale to wszystko z czasem. Kamera na głowę i teraz wam coś tam poopowiadam, ale to już bardziej na polu, bo wam pokażę już wszystko. Jak sytuacja z rzepakiem wygląda i tak dalej, i tak dalej. Więc do zobaczenia. Chcę wam pokazać rzepak, jak to był w systemie bezorkowym, siany punktowo. Przed plonem była pszenica ozima w rozstawie co 45 cm. No powiem wam, no że bardzo ładnie. Jeszcze coś tam wychodzi. Zobaczymy, jak głęboko było to siane. Głęboko nie było siane, było idealnie na dwóch, no z 1,5 centymetra, głębiej widzę nie. Coś tam wychodzi, no ale bajka. No powiem wam szczerze, no u mnie na pewno tak rzepak nie wygląda. Niestety u mnie rzepak wygląda, wychodzi dopiero tak, jest tak, ale w większości faza pomiędzy tym a tym. Dopiero dzisiaj rządki zaczynają być widoczne. Więc niestety jest to słabo, słabo. Czekajcie. Dobra, podsumowując, rzepak, powiem wam, strzał w dziesiątkę był siewem, punktowo. Inna gleba pomiędzy mną a Damianem jest ogromna. U siebie słabo doprawiłem, raz to myślałem, że będzie ładnie. Susza swoje zrobiła, ble, ble, ble. Ale i tak myślę, że będzie dobrze. Rzepak fajnie w fazie, bo jest czwarty, piąty liść już, więc idealna pora na skracanie. Skracanie standardowo z jeden z lepszych tutaj oprysków, a nie będę wymieniał. To już każdy uważa, jakie opryski dla niego są lepsze, gorsze. Dobra, ja tutaj mam ustawione 270 litrów. Tutaj trochę psikniemy. Niech poleci trochę. Dobra, i jedziemy.
Dobra. I lecimy z opryskiem rzepaku w tym sezonie 20 na 23 rok. No ale najważniejsze to miedza, żeby od miedzy idealnie opryskać, a reszta już się nie liczy. Ciśnienie 3,5 bara, dawka 270 litrów. Myślę, że w zupełności wystarczy. Tam coś już się cieknie. Dobra, na razie. Zaraz wysiądziemy, zobaczymy. No tutaj widzę. Tutaj jest taki... Gdzieniegdzie są takie puste, takie słabe, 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 słabe. Dobra, zaraz tutaj wysiądę, zobaczę, co tam się dzieje. To jest tam na tym zielonym punkcie. No wiatr wszystko ściąga, więc nie ma tutaj silnych. O, tutaj sąsiad zmienia. Wiecie, to jest tylko odżywka, na dobrą sprawę mógłbym nie cofać, tylko jechać, a ja, że jestem, staram się być dokładny w tym, co robię. Nie zawsze mi to <laughs> wychodzi, ale mówię, no jest tak, jest możliwość, to cofam się do końca. Oczywiście idziemy teraz, zobaczymy, co tam się stanęło przy tym zielonym. Tam jest końcówka chyba. Albo jest wyłamana, albo co. No mówię, są takie właśnie miejsca tutaj niestety na polu. A przekręciło się? Czy mi się zdaje? Kurde, posiądę. Właśnie, kurde, i to tak człowiek później z tymi brudnymi paluchami. Kurde.
No nic, dobra, może się uda. Może się uda. Prosiłem Damiana, żeby kupił taką beczkę z pompeczką, że można do pompki mydło jakieś, a do beczki wodę i wiecie, teraz bym poszedł, umył ręce i tak dalej, a tak to właśnie po takich opryskach idzie się, siada się. Powiem wam, że ten dywanik to jest najlepsza myśl, jaka to mogła istnieć. Czystość i ład w ciągniku jest zachowane. Dobra. Niestety będzie bujać, bo jest na śladach, gdzie tutaj znajomy wyjeżdżał. Więc oczywiście nie będziemy podskakiwać. Będę starał się wyłączać wałek od razu. Wiecie, najgorszy to jest ten pierwszy raz, żeby dobrze wyznaczyć sobie ścieżki, bo później to wiecie. Już jeden, drugi przejazd i będzie idealnie, co nie? A tam leje się? Nie, już nie leje. Dobra. A się najgorsze są takie miejsca, O skosie, bo to człowiek jeszcze nie idzie ogarnąć wszystkiego. Dobra, widzimy się na kolejnym polu, jak coś. Dojeżdżamy do drugiego pola, no i widzę petarda, petarda. No ale o czym tu mówić? Jak jest dobrze wyrobione, idealnie zasiane, wilgoć, lekka ziemia, trochę wilgoci, rzepak zejdzie jak ta lala. No i tutaj jest świetny przykład tego, jak pięknie poschodził. O nie, dobra. No, pięknie, pięknie. No chwasty już samosiewy zbóż bardziej. Chwastów tak nie widzę. Nawet łąka jest zasiana, więc git. Jedziemy cały czas prosto. Są takie przesmyki, gdzie ten piach jest bezwartościowy, znaczy piach. Tak ziemia, czegoś jej brakuje. Znaczy dosłownie chyba tutaj tylko. Zobaczymy, jak to będziemy jeździć dalej. Fajnie, bo przy odżywce teraz, przy skracaniu sobie fajne ścieżki porobię. Gdzie później chwasty to tylko będzie dla mnie telala. Już możemy wałeczek włączyć. Idealnie, tak. Nawet. Nie, idealnie, git, pięknie. Dobra, cofamy i pryskamy. No i dobra, myślę, że więcej nie ma co odpuszczać. Automatyczny napęd włączymy, żeby sam się załączał, jak będzie tego ciągnik potrzebował. A mój nos! No. Chyba koza chciała wyjść. Nie udało jej się. A u siebie jak w 60 coś robię, za cicho mówię, bo oglądałem właśnie te vlogi, to cicho mówię. W tych słuchawkach ciężko wyczuć moment, znaczy ciężko wyczuć moment, jak głośno mówić, co nie? Przyjedziemy czy nie przyjedziemy? Przyjedziemy.
No ale będą. Oho, ho. A, dobrze jest. Jedziemy oczywiście prosto. Bez żadnych tam. Wybacz mi. Bo tam sekcja się jedno zaraz wyłączy. Dobra, z tamtej strony. Tak, z tamtej strony. Pięknie to idzie. Wyłączamy tu sekcję. O, szczerze, obstałem, że tego to rzepak. O, tam co się dzieje? Kurde mać, co tam się cieknie? O Boże, jak ja nie lubię takich momentów. O Jezu, awaria, awaria! Coś się leje. Ale co? Tego nikt nie wie. I to dosyć dobrze się leje. Aha. Z rozdzielacza. Zawaliście. No nic, ogólnie. Co ja to na polu? Coś w rozdzielaczu, ale co? Na pewno jakiś już orange'ek. Więc pryskamy dalej. Co będzie, to będzie. No i tyle. Na dywanik weszłem w bucie. No nic. Ogólnie dobra. Żeby dwa razy nie składać. Cofać nie będziemy. Pójdziemy przy słonkę. I tam się wbijemy. To jest rzepak tutaj. Tu jest kurde bestia. Boże, jakby tak na całym polu wyglądał. To powiem wam szczerze, Ameryka. Ameryka.
O, git. Dobra. No, tutaj to jest bestia. Dosłownie bestia. Ale wam powiem, że jednak te dwustrumieniowe dysze robią robotę. Chyba wezmę, zainwestuję przy zimę, kupię Dubiarskiego też. To jednak robi robotę, nikt mi nie powie. Nie leje się. Uszczelka na pewno ogień, ale to trzeba rozbierać. To przyjdzie czas w zimie. Po prostu trzeba będzie to wykręcić w zimie, wziąć do garażu na stół i wtedy robić. Bo teraz to nie robota. Wyłączam wałek, bo to wiecie, zawsze to inaczej, tak? I właśnie widzę to samo co u Damiana, co u mnie jest, u Damiana też borowina, rzepak prawie, prawie dopiero zaczyna schodzić. A, tu sobie robią zawracanie do polu, spoko. Wszystko rozumiem, nie widzę problemu, można zawracać jak najbardziej. Tylko wiecie, jak jest posiane, no tak nie za bardzo. Kurde, muszę podnieść. Tam wysoko, tu nisko. To jest lipa, bo jest mniej niż 26 metrów chyba gdzieś tak. Jakoś tako. Więc tam ktoś ma fajny rozsiewacz. O, to borowina to dopiero coś tam pełza.
No. Oj, to... Oj, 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 oj. To trzeba obserwować. Tam rzepak jest piękny, ale tutaj niestety... No właśnie, a to... Na razie pryskamy tak jak leci. I dzisiaj na tyle będzie, już 15 się robi, więc... Powiem wam szczerze, że jakbym na teraz zasiać rzepak, on by dobrze wyglądał. U mnie na przykład, na tej borowinie, co nie? Oj, słabo to widzę, słabo. Gdzieś tam chyba wapno się... To mocno. Ale pierdyknę. Dobra. Ale udało się. Mówię, te końcowe elementy ruchome to jest genialne, genialne. No dobra, co to będę wam więcej pokazywał. Rzepak tutaj, no różne, bo to różna gleba i piasek, i borowina, i margiel, i popieluszka. To wszystko różnie. Tutaj jeszcze agregatem uprawiałem, bo było dosyć dużo grudy. Agregat coś tam wyrównał.
No ale i tak słabiutko. Ale tam przyleję, kurde, zajadę to. Mówię Damianowi, trzeba będzie chyba to wykręcać. I taki szak cholerny. No pogoda dzisiaj wietrzna, więc dosyć słaba. Miałem się dzisiaj po polach przejść i chyba to jeszcze zrobię, jak wrócę do domu. To polecę szybko od razu na pola, pochodzę, zobaczę na te rzepaki, bo jest słabiutko. No dobra, panowie. Taka cisza nieprzyjemna, więc ja kończę. Dzięki za wpadnięcie. Trzymajcie się i widzimy się gdzieś tam w kolejnym vlogu. Hej!